Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek z aktualizacji Krwawa Forsa. Więc w tym odcinku zrobimy sobie bezprawne zawłaszczanie.
Now, I know to look at me, you wouldn't think I had a lot of valuable assets floating around the place. But old Sean Maguire has a few nickels and dimes to his name, let me tell you. <laughs> Or, well, at least I did. Until a certain group of ne'er-do-wells, mad with envy for me charisma and talent, decided to steal a whacking great bagful of what's wrongfully mine. <laughs> Naturally, I take exception to this behaviour. So, why am I bringing this to you? Well, I was on the way out the door and go knock a few heads together myself when I remembered these particular bastards have a, a, a proclivity for capitali. And I remembered you were in the capitali business. So, the job's yours. Huh? <laughs> Ah, you can thank me later.
Dobra, mamy się udać w miejsce, więc jedziemy. Da się tu jakoś na skróty? Chyba da się. Tak mi się wydaje. Jak nie, no to się wrócimy po prostu. Dobra, jesteśmy na miejscu. Przygotuję sobie toporek. Możemy to chyba podpalić. Dobra. Czy odwrócimy uwagę strażników? Chyba nie. Chcę mu w lampę strzelić. O, coś się nie udało. Dobra, niszczymy ich. Dobra. Lepiej z karabinu. Szybko padają po jednym strzale. Wow, jeszcze z dołu. Okej. Tu jeszcze jest chłop na górze. Oj. Dużo ich, spoko, mi się to podoba. Dużo strzelania przynajmniej. Jeszcze dwanaście minut mam. A ich coraz więcej. Oni w ogóle się kończą, czy nie? Kurde, następni, co jest? Mogłem chyba jednak w dyskretny sposób to zrobić. Mamy grot, elegancko. No i następni są. I jajć.
Dobra. Alkohol jeszcze. Dropnął. Kurde, ile ich jest? Co jest? Masakra. To mi się podoba. W porównaniu do innych misji, ich jest naprawdę dużo. Dobra, chyba jeszcze czterech, nie? Nie, no więcej tam jest typów. Mamy kopalnię przeszukać. A na razie jest sieka. Dobra, są tu jakieś skrzynki na polu, czy nie? Tak na szybkości sprawdzę, bo czas leci. Dobra, chyba nie ma nic. Dobra, idziemy do kopalni. Dobra, szukamy kosztowności. Nic tu nie ma. Dobra, no to idziemy głębiej. Znajdujesz kosztowności. Ciekawe. Ale dobrze, że tak zrobione, bo nigdy ich bym nie znalazł. Więc fajnie, że można się zbliżyć po prostu do tych kosztowności i od razu wyskakują na minimapie. To dalej płonie, masakra. No tu jeszcze chyba jest typ do przeszukania, okej. Ale to płonie. Dropnęły noty. Dobra, jedziemy w końcu. Kurde, ale teren. Niby tu powinna być droga, tak mi G P S mówi. Dobra, coś jest. No nie, jeszcze pociąg. Dobra, jesteśmy na miejscu. Wręczamy. Więc to by było na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.